Cześć, cześć, cześć moi drodzy, najserdeczniej was witam w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj jest czas ten, o którym mówiłem wczoraj na odcinku. Kto nie widział, zapraszam, ponieważ dzisiaj robimy zemstę na egzaminatorce Milki, która oblała mnie na egzaminie na prawo jazdy. Tak nie może być, nie damy sobie w kaszę dmuchać, musimy się jakoś, moi drodzy, zemścić. Zanim jednak zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i wbijcie na drugi kanał, który jest właśnie w karcie i na Instagrama, ok? Wszystkie rzeczy są w opisie. I jeszcze, moi drodzy, w opisie jest link do najlepszego sklepu pod słońcem, czyli do Szef Shopa, gdzie są na przykład takie etui, super bluzy, super koszulki i w ubraniach od Szef Shopu czujecie się jak prawdziwe szefy i po prostu wozicie się po mieście jak totalny szef. Moi drodzy, ja muszę skoczyć po Tosta, ponieważ on jest architektem naprawdę w takich sprawach, wie po prostu, jak zrobić dobrą pułapkę. Ja wymyśliłem, że zrobiłem coś takiego, na pewno tabliczki, na pewno TNT w domku, na pewno jakieś kurde takie, wiecie, obelgi w jej stronę, ale przede wszystkim to musi być jakaś bomba. Ja myślę, że trzeba zorganizować jakąś katapultę albo coś takiego, żeby po prostu jak ona wejdzie i to uruchomi, to żeby zniszczyła jej totalny dom, bo nie może tak, moi drodzy, być, że ona nas uwala za nic tak naprawdę. No, tam się nie dało zaparkować. Kto nie widział, no to niech wbija na odcinek, że zdawałem prawo jazdy. W ogóle, kurde, muszę zniszczyć te tabliczki, bo one mi tylko o tym syfie przypominają. Dobra, słuchajcie, lecimy do Tosta i idziemy się go spytać, czy nam pomoże. No, mam nadzieję, że nie ma nic dzisiaj do roboty, no bo wiecie, no kurde, zemstę trzeba zrobić. Ja już nie jestem na niego obrażony, jak byłem wcześniej, co mogliście zobaczyć na jego kanale. O, Tościk!
Tańcz z nami jak małpa.
Ej, tańcz z nami jak małpa.
Tańcz z nami jak małpa, ej.
O, dobra, słuchaj, Tościk, bo ja ci wybaczam wszystkie wady i twojego instruktorowego życia.
Siema. Ale bo ja już zapomniałem o tym, że byłem instruktorem, jak widzisz, już nie jestem policjantem, już w cywilu jestem ubrany.
Wow, ale... O, metamorfoza? Metamorfoza? Dobra, o kurde, nice, nice.
Metamorfoza, uwaga.
O. Dobra, słuchaj, dzisiaj jest tak...
Kurde, wniosłeś mi sufit.
No, kurde, sorry, mam wysokie czoło, no jak widać. Dobra, Tościk, słuchaj.
Dobra. No.
Dzisiaj postanowiłem zemścić się na Milki za to, że mnie oblała, bo mnie oblała niesłusznie. W ogóle wiesz, jak ja oblałem? Wiesz o tym?
Jak? Nie, nie, nie mam pojęcia, bo ty właśnie mi nie powiedziałeś.
Chodź, chodź, ale ja ci wytłumaczę. Ja ci wytłumaczę, na czym oblałem, to chyba spadniesz ze stołka i zrobisz fikołek. Patrz, chodź pod biedrę.
Dobra, dobra.
Chodź pod biedrę. Tutaj ta kobieta bez zasad.
Czekaj, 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 jestem za tobą, <laughs> jestem za tobą, tu, bo mnie przerzuciło.
A, przepraszam. Kazała mi tu zaparkować, tu są, kurde, dwie kratki, a samochód ma trzy kratki.
No i...
Nie dało się tu zaparkować.
A i się tu nie zmieścił.
No nie! Tu się nie da zmieścić samochodem.
Czekaj, czekaj. Mówię, że spadnę z krzesła. O kurczę, ale mi się upadło.
Krzesła nie było, ale też jest dobrze. No i właśnie, no i dlatego ona mnie totalnie wrobiła i...
A to najpierw powinienem zrobić tak.
W sumie, no, w sumie to się bardziej zgadza.
O. <laughs> Widzisz to?
Coś w tym jest.
Dobra, czyli krótko mówiąc.
Tak, ona za nic.
Oblała cię, bo miała zły humor i należy zrobić to.
Tak.
Tak, należy zrobić to, a ja bym powiedział, że należy zrobić coś więcej.
Dobra.
Poczekaj, Tościk, poczekaj, Tościk.
Czekaj, nie, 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 już się rozprawię z nią.
Nie, nie. Ale nie, nie, nie w taki sposób. Tościk, słuchaj, mam lepszy pomysł, stary. Pamiętasz?
Czemu?
Pamiętasz? Popatrz, chodź, chodź ze mną, ja ci coś zademonstruję, bo ty sobie nie zdajesz sprawy z moich wszystkich budynków.
Ale patrz, ale tu już jestem gotowy.
Ale nie, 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 ja mam lepszy pomysł.
Nie no, dlaczego?
To by było za proste, ona tego nie zobaczy. Musimy zrobić taką pułapkę, że ona sama sobie ten domek zniszczy, rozumiesz?
Jak nie zobaczy, chłopie, jak się pierdyknie, to pół ściany nie ma.
Ale... Dobrze, ale stary, ona sobie sama ten domek zniszczy. A zaraz ci powiem, w jaki sposób, ponieważ wymyśliłem genialny plan.
A.
Zobacz, tam, jak widzisz, jest wieża.
Dobra.
Ta skromna wieża jest skierowana w jej chatę.
No.
Jakby, kurde, tutaj przystało, nie wiem, czy nie trzeba będzie E od policji zniszczyć, ale możemy się poświęcić. I słuchaj, i wtedy...
No, wydaje mi się, ale wiesz co, to nie jest zrobione z tego. To nie jest zrobione z wełny, więc w sumie to się nie spali.
Dobra, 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 bo ja właśnie planuję, dobrze myślisz, Bubson, dać tam kule ognia, które będą nawalać zegarem po prostu w jej domek. Zrobimy zegar, taki mechanizm.
A ja, patrz, patrz, po co mam na ręce.
Tu masz na ręce? To zegar?
Zegar.
Nie, nie widzę.
O nie, czekaj, bo mi się schował mi się pod kurtkę, ale musisz mi zaufać, że tam był zegar, więc ja jestem najlepszy w zegarach, o.
Dobra, dobra, <laughs> okej, więc dobra, chodźmy tam. Ale najpierw, Bubson, trzeba ją tutaj jakoś zaciągnąć, tak zaciągnąć, wiesz, tak w inteligentny sposób, bo ona nie przyjdzie i nie pociągnie dźwigni o treści, nie wiem, pociągnij to Milki, no.
Dobra, czekaj, czekaj.
Trzeba tu jakoś wymyśleć, więc ja, stary, biorę tabliczki.
Dobra, no dobra, stary, będziesz musiał, wiesz co zrobić, przyciągnąć ją do straganu, a ja już ją dalej pociągnę.
O, nie, no nie, <laughs> no na pewno nie w taki sposób, Bubson, nie, ja, stary, ja zajmę się fabułą tego tutaj przedsięwzięcia, a ty zajmij się tutaj tam mechanizmem.
Czemu?
Czekaj, trzeba tam wykopać w ogóle dziurę, bo tam inaczej nie wejdziemy, poczekaj, jakby to zrobić teraz, ja nie mam kilofa w ogóle, ja muszę iść po podstawowy equipment, czekaj, idę po podstawowy equipment i zaraz ci pokażę, o co mi chodzi, ponieważ nie zdajesz sobie sprawy.
Dobra, ale ja, dobrze, dobrze, dobrze.
Nie zdajesz sobie naprawdę sprawy, jakie to będzie przedsięwzięcie. Ona nie będzie miała chaty, moi drodzy. Ona ma niszczony dom dzisiaj i no, czy dzisiaj to zobaczymy, no bo ona sobie sama to, moi drodzy, włączy, zobaczycie. Tutaj, jak widzicie, przygotowałem sobie parę rzeczy, którymi ją zmieciemy z pola planszy. O, dobra, jeszcze weźmiemy sobie te, tutaj, tu mam w ogóle jeszcze jakieś kule ognia dodatkowe, okej. A więc tak, trochę kul ognia, troszeczkę, jak widzicie, tutaj mamy też karmazynowych, glazurowych terakot, które posłużą nam do tego, żeby, moi drodzy, nie wiem, czy wiecie, żeby do tego, żeby przywabić tam Milki, ponieważ, o, mam nawet 18 tabliczek, to na pewno starczy. Okej, idziemy do Busona, idziemy do Busonixa, zobaczymy, jak mu tam idzie. Jak widzicie, jest to idealnie skierowane tam, o, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja mam dobry pomysł właśnie z tymi. Tutaj właśnie to chciałem umieścić w innym miejscu, ale ta wieża będzie idealna. Dobra. Buson! Nadciągam.
No. Dobra.
O kurde, nie ten klocek chyba tak, dobra, to był ten klocek. Nie, no co jest? Buson, nie mogę wskoczyć do ciebie. Czekaj.
Chodź.
O, dobra, jestem.
O, udało ci się, dobra, super, no.
Słuchaj, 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 pa, jakie to były klocki, czekaj, czekaj, czekaj. To muszę zniszczyć, pa. Kurde, nie w tą stronę.
Ale po co to?
Zobaczysz. O, <laughs> ha, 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 ha. Żeby ją tu zwabić, żeby ją tu zwabić. Zobaczysz zaraz, co tu się będzie działo. Poczekaj, bo jeden mi spadł na dół. Pa. Czekaj, jeszcze po tego jednego muszę się kopsnąć.
A zobacz, czy to od dołu dobrze wygląda, bo to nie wiem, czy to tak działa.
No to... O kurde. O kurde, Buson, mamy problem. <laughs> Mamy mały problem.
O ja! Ale się zwabił, ale się zwabił.
Mamy mały problem. <laughs> Więc musimy to w takim razie odwrócić tutaj u góry. Dobra, dobra, ale to ja jestem, kurde. No dobra, ja to ogarnę, Buson. No kurde, nie łapie mi się to do kapsi od razu. Dlaczego tak się dzieje? Dobra, tak się...
A! Czekaj, bo ja to złapałem.
Nie, tak w drugą stronę. Dobra, to możesz mi to podać, chodź tu, możesz mi to dać. Tu ogólnie masz trzy dziurki teraz, dobra. Dwa, dobra, tak, tak i w tą stronę.
Dobrze to zrobiłem?
O!
O, super.
No i te, no, o, Emilia chyba wejdzie w pułapkę. Milki, droga kobieta, dobrze. Zobaczmy, no, perfekto. Tutaj trzeba jakiś dywan będzie strzelić, żeby ona tego nie widziała. Dobra, słuchaj, Buson, plan jest taki. U góry, tam jest jeszcze jedno piętro.
Czekaj, idę zobaczyć.
Tam robisz, Buson, mechanizm, który rozniesie na strzępy jej domek. Czekaj, czy to będzie dobrze wcelowane? Poczekaj. Ja to muszę sprawdzić tutaj, czy to będzie wcelowany w jej domek. Wcelowany w jej domek. Tak, jest idealnie w domek. Nawet ten nam nie przeszkadza. Dobra, czyli tutaj...
O nie, spadłem.
O, no to chodź szybko. Tutaj postawiasz tego, jak to się nazywa, ta wyrzutnia taka, no nie pamiętam już nazwy. Tutaj to musisz postawić. Buson, no co ty kurde robisz? Dawaj tutaj do góry, no kurde, Buson.
Czekaj, no próbowałem, ale mi to tak nie
Co ty odwalasz? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, robimy mechanizm. No i tam normalnie w domek nawalamy.
Nie, nie umiem trafić teraz.
Dobra, ja idę się zająć, stary, ty tutaj to wszystko zrób, a ja idę się zająć, stary, przyciągnięciem jej w to miejsce. Jakoś to wymyślę, mamy tabliczki.
Dobra.
Więc Buson, zaraz się widzimy, ja lecę ogarnąć te tabliczki.
Dobra, dobra.
Moi drodzy, plan jest prosty, ale kurde, myślę, że mądry. Mądry na pewno. Zobaczcie, idziemy na jej chatę i mówimy jakąś, zmyślamy jakąś w ogóle historię niesamowitą, żeby ją tam przyciągnąć po prostu, żeby ona odpaliła tą dźwignię. Dobra, więc wbijamy na chatę i dajemy tu z bomby tabliczkę, okej? Nie, czekajcie. Tutaj tabliczka. Hej, Kamilki. Hej, Kamilki. Twoja mama weszła, nie, albo przyszła na palionowo. Okej. Jest tylko w jednym pomieszczeniu. Pomieszczeniu. Okej, i dajemy drugą tam tutaj ostateczną tabliczkę. Idź do wieży.
Okej, albo nie, idź na stragany, idź na stragany, bo nie wiadomo też stragany w porcie. I tam zwabimy ją w następne miejsce. Idź na stragany w porcie. Dobra, a więc tak, mamy tutaj jakiś taki mały plan, jakby ją tutaj zwabić do naszego miejsca. Idziemy teraz do straganów i w straganach umieszczamy kolejną informację, że jej mama po prostu jest, moi drodzy, w tej wieży. <laughs> I to będzie dobre. A więc tak, w którymś z tych straganów, a po prostu przy straganach, ok? Widzisz tą wieżę? Wieżę, napiszemy poprawnie tutaj, wiem, że to się troszeczkę tutaj rozwaliło w Minecrafcie. W niej jest twoja mama. Okej. I teraz to wygląda w ten sposób. A tutaj jest następna tabliczka przy wejściu. Lecz jest niestety uwięziona. Uwolnij ją. Dobra, a więc mamy coś takiego. Ona jest u góry. Okej, i teraz ona musi iść do góry. Daje się to na to zbejtować. Pyk, wchodzi do góry. A tutaj już mamy, proszę państwa, Bubsona, który poprawia ostateczny mechanizm.
Powiem ci, chyba działa.
Poczekaj, idę sprawdzić, co żeś ty tam wykminił. Czekaj, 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 muszę iść sprawdzić do góry. O kurde, o kurde, dobra, ja ładuję w dozownika, stary, kulę ognia. Ja ładuję kulę ognia.
A już od razu ładujesz? Nie chcesz tego sprawdzić najpierw?
Dobra, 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 może jednak masz rację, okej. Zaraz tu pójdziemy sprawdzić, ale czekaj, czekaj, to na pewno...
Czekaj, bo ja jeszcze jedną rzecz muszę sprawdzić, czy tutaj to...
Dobra, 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 no w sumie masz rację, na razie nie ładujmy kul ognia tak od razu. Najpierw właśnie zróbmy taki teścik, no.
Chociaż wiesz co, czekaj, czekaj, ja wrzucę 3 tabliczki do tego, bo ja nie wiem, czy zadziała teraz ten dispenser, ale dobra.
Kurde, jak to ma działać? Dobra, dobra, spróbuj odpalić.
Tam, no to czekaj, czekaj.
Albo ja odpalę, dobra, no ja mogę odpalić.
Nie, to można na górze, aha, dobra, no odpal, no.
No coś się chyba dzieje, Bubson.
Ale tabliczki nie wypadły.
A, faktycznie, no, coś tutaj trzeba, nie, trzeba tego.
Czekaj, czekaj, bo teraz tu jest problem.
Ja wiem, trzeba to jedno przesunąć. Trzeba to jedno przesunąć. Wszystko.
O jedno w tą stronę?
No i wtedy ten redstone jeden tam przesunąć do przodu, żeby on walał w dozownik, bo on teraz nie wali w dozownik, widzisz?
Dobra, dobra.
Tak to trzeba zrobić, Bubson. Ja ci zaraz przyjdę tutaj pomóc, tylko jeszcze muszę czekać, zbejtować milki tak, żeby to zrobić. Masz może, ej, czy masz może, kurde, w ekwipunku troszeczkę dywanów, jakikolwiek dywan, czy zobacz, czy masz jakiś dywan, bo ja chyba nie mam.
Mam, chodź.
Możesz mi rzucić jakiś dywan, dobra.
Może być, mam tylko zielony, nie? Tak chyba to wygląda.
No to git, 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 zielony może być, daj mi zielony dywan. Dobra, a więc tak, moi drodzy, wypełniłem tutaj to dywanem, żeby właśnie tutaj nie było podejrzeń, że tutaj z drugiej strony są te klocki, jak widzicie. To musi być wszystko przemyślane. Okej, robimy to w ten sposób, dobrze, dobrze, dobrze. Okej, i teraz tak, na ścianach. Twoja mama jest w celi. Aby ją uwolnić, pociągnij za dźwignię.
Która jest nad tobą. Okej, mamy to.
Dobra, wiesz co, chyba działa. Możesz pociągnąć za dźwignię. A nie, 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 czekaj, bo dźwignię trzeba teraz przestawić.
Dobrze, dobrze, przestaw dźwignię Bułson w to miejsce, w które powinna teraz być.
Tu jest... Chyba tu.
Okej. Testujemy.
Wiesz co, no ja się boję trochę.
A co tam dodałeś? Tabliczki?
Nie, no tak, no. No, dobra, no działa. Tak, teraz działa.
Ale są tabliczki, dobre! Dobre, ale moi drodzy, zamiast tabliczek tam będzie coś lepszego. Dobra.
Cofnij ten dźwignię.
Dobra, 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 idę cofnąć dźwignię. Poczekaj, bo jestem na dole już. Czekaj, czekaj, czekaj. Bang! Okej, pyk.
Dobra.
Poszła.
Okej, czyli mechanizm jest gotowy. Jak teraz załadujesz i odpalisz, to już jest kurczę, wiesz.
Oj, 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 coś mi się wydaje, że ktoś ma po chatce. Dobra, to jest wszystko, ja to muszę, kurde, chodź ze mną, zobaczymy, jak to w całości wygląda, żeby, czy ona się da na to nabrać. Dobra, chodź do jej chaty. Chodź do jej chaty i przeczytamy wszystkie wiadomości, czy to jest wszystko git napisane, no bo ona musi się na to nabrać. To jest jedyna szansa, żeby się po prostu totalnie na niej zemścić. Dobra, okej, a więc tak, wbijamy na chatę. Jesteś tu, Pulson? Przy jej chacie? Chodź.
No jestem.
Dobra, chodź. Czytaj, czytaj i zobacz, czy byś się na to nabrał.
Tylko ja trochę wolny jestem.
Zobacz, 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 czy byś się na to nabrał.
Dobra. Hej Kamilki, twoja mama przyszła na Palionowo. Jest tylko w jednym pomieszczeniu. No dziwne, że była w dwóch, musiałaby być naprawdę gruba.
<laughs>
Idź na stragany w porcie. Dobra, lecimy na stragany.
O, no i widzisz, ona sobie myśli, stragany w porcie?
Ona nie, to jest kobieta, ona teraz pomyśli, o, ale mam grubą mamę. Dlaczego ona nie dbała o siebie?
<laughs> Dobra, tu masz stragany i tu jest kolejna.
Albo nie, ona sobie pomyśli właśnie, że nie, że ale mam wysportowaną mamę, bo jest tylko w jednym pokoju, a nie w dwóch.
<laughs> Aha, bo że tak.
A?
I tutaj.
Widzisz tę wieżę?
No.
Gdzie?
Ta tutaj, ta tutaj. O, czekaj, może jeszcze jej wskażę.
A, widzę, widzę. Ale ładna wieża.
Proszę bardzo. Myślę, że ta wskazówka powinna jej pomóc.
Kurczę, no ładna wieża.
Nie ta, Bułson, kurde! Dobra, masz wskazówkę.
Aha, ta wieża.
Masz wskazówkę.
O, no teraz wszystko jasne.
<laughs>
W niej jest twoja mama. O kurczę, to jak księżniczka. Jak księżniczka w tym, dobra.
No, dokładnie, dokładnie, dokładnie. No i zobacz tutaj, co na dole pisze, dobra.
No ja bym się nabrał, dobra, lecimy dalej.
Tutaj na dole, na dole, na dole.
Lecz jest niestety uwięziona. Uwolnij ją, dobra.
Pyk.
Ona jest u góry. Oj, przecież ona tu nie wskoczy, przecież to jest...
Pyk. Wskoczy flaksonem.
Nie, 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 bo to dopiero na 7. levelu potrafimy.
Dobrze, dobrze, ale zobacz, ona tutaj wskakuje i teraz tak.
Dobra. Twoja mama jest w celi. Aby ją uwolnić, przyciągnij za dźwignię, która jest nad tobą.
No.
No dobra, no ja nie będę ciągnął, bo muszę ten mechanizm później na nowo ustawiać, ale ja już bym załadował, wiesz? I od razu ja mogę, wiesz co? Mogę odegrać Emilię i zaciągnąć za dźwignię.
Nie, ona ma sama to zrobić, ona to sama musi zrobić. Ona sobie sama zniszczy domek, rozumiesz?
Dobra, dobra.
To jest najlepsze, dobra.
Dobra, dobra, no ale to jednego.
Nie, no jak jednego, co?
Jednego. No, kulę jedną.
Jedną kulę?
No.
Dobra, no przetestujemy, czy to zadziała w ogóle. Dobra, no okej. Czekaj, ale ja muszę mieć na to dobry widok. Poczekaj, jeszcze nie ciągnij za spust. Czekaj, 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 dobra, ja muszę iść to tam, w tamto miejsce, chwila. Dobra. Okej. Bułson! Do ataku.
Gotowy jesteś?
Do ataku.
Dobra, uwaga.
Leci! <laughs> O nie, prosto w chatę! O kurde!
O nie, gaś to!
O kurde! O kurde! Szybko! Kurde! Dobra. Ugasiłem, ugasiłem. Jednego schodka nie ma, stary. Trzeba go jakoś... Co tu się pali? Co tu się w środku pali?
Dalej się kopci? No!
A, to się pali w środku! <laughs> Ej, to się pali w środku! Ej, ona zaraz nie będzie miała chaty, pomóż Buson! Ona zaraz nie będzie miała chaty! Pięterko się chyba pali.
Ty, tu się pali, tu się pali!
Dobra, zgasiłem, zgasiłem.
No.
Ja wolę, ale było close, dobra, dobra, ale mamy zgaszone. Czyli ona...
Ale na pewno? Jesteś pewien, że zgaszony jest?
Tak, tak, tak. Jest zgaszone, jest zgaszone, na 100%. Czekaj, no bo u góry nic nie ma, u góry się już nic nie hajca. O nie! O kurde.
Ty, chyba się kopci jeszcze, dach z zewnątrz się kopci.
Dobra, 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 jest zgaszony, jest zgaszony.
Dobra.
Jest zgaszone wszystko. Teraz ja się trochę palę, ale jest zgaszone ogólnie. Trzeba odbudować, weź tam Buson, kurde, jak możesz, zaklep tą dziurkę. A ja idę załadować, mój drodzy, mechanizm. Jezus święty, co za odcinek. Dobra, ona sobie na 100% sama tą chatę rozwali. No przysięgam, to będzie takie mistrzostwo, że to koniec świata. Dobra, ona jest u góry, dobra, czyli tutaj wbijamy sobie pyk. Teraz wbijamy sobie tutaj, to w ogóle też trzeba zabudować, muszę o tym zapamiętać, dobra, okej, a więc tak, ładujemy, moi drodzy, do dozownika. Ale jest załadowany dozownik, dobra, no i teraz jak się odpali zegar, to jest koniec po prostu, moi drodzy, świata.
A ile tam dałeś?
Dużo, 3 staki, więc nie odpalaj tego.
O.
To jest to, moi drodzy, że teraz czekamy po prostu na Milki, aż ona wejdzie na serwer i sobie to odpali i sobie zniszczy domek, moi drodzy, ja myślę, że to jest zemsta wyśmienita. Ja bardzo dziękuję w tym momencie za oglądanie, subskrybujcie koniecznie nasze kanały, wpadajcie do Tosta i do zobaczenia na kolejnym odcinku o godzinie 19 jutro. Pa, pa, elo!